Witam Was bardzo serdecznie w moim filmiku i chciałabym Was zaprosić na bubli kosmetycznych. W dzisiejszym filmiku chciałabym Wam pokazać produkty, które zupełnie ich działanie mija się z działaniem deklarowanym przez producenta, przynajmniej dla mnie, albo działają nie tak, jak ja bym chciała. Pierwszym produktem, który chciałam Wam pokazać, jest Lip Stain od Victoria's Secret. To jest bardzo fajny produkt na pierwszy rzut oka o takim pięknym perłowo-różowym kolorze. Lip Stain, czyli produkt, który ma wnikać w nasze usta i powodować ich zabarwienie na taki kolor, jaki mamy. Natomiast ten produkt, powiem Wam, zmienia kolor. Zmienia kolor na tak tragiczny. Ja przed sekundką go sobie nałożyłam tutaj i już widzicie, że jest dużo ciemniejszy niż w tubce. On się będzie robił jeszcze bardziej fioletowy, jeszcze bardziej intensywny i powiem Wam, że ja go sobie kupiłam, nałożyłam go sobie w galerii na usta i przyszłam do domu i moja mama mówi: Boże, co ty masz na ustach? To było sino-fioletowe, bardzo ciemne, w ogóle niedopasowane do mojej karnacji. Ja jestem dosyć blada i po prostu wyglądałam jak trup z takimi fioletowo-bordowymi ustami. Zupełnie nie tego oczekiwałam i nie wiem, być może lip stain ten ma to do siebie, że barwi usta na jakiś bardzo dziwny kolor, ale nikt mi tego nie powiedział. Pytałam się pani sprzedawczyni, czy coś powinnam więcej o nim wiedzieć, bo pachnie pięknie i w ogóle bardzo, bardzo go chciałam. Pani mi nic nie powiedziała, więc czuję się trochę oszukana, bo powinna powiedzieć, że on zmieni kolor, on będzie ciemniejszy, także proszę to wziąć pod uwagę. Nikt mi tego nie powiedział. Niestety sklep Victoria's Secret moim zdaniem do bani. Drugim produktem, który chciałam Wam pokazać, jest Verona Spa and Wellness Magnolia and Cashmere Face Serum. Powiem Wam, że to jest serum do twarzy z kwasem hialuronowym i kolagenem, które teoretycznie tu jest napisane, że ma nawilżać, ujędrniać, wygładzać, uelastyczniać, regenerować. Nic takiego nie robi. Ściąga skórę, matuje ją potwornie. Czuję się tak, jakbym nałożyła maseczkę z glinki, ona mi po prostu wyciągała całą twarz do przodu. Jest okropny, ma zapach jak maść do stóp, nie wiem, okropne, jakieś kamforowo, nie wiadomo co.
Powiem Wam, że nigdzie na tym opakowaniu, nigdzie nie ma składu tego produktu. Ja już próbowałam nawet odlepiać, tutaj widzicie taką karteczkę. Nie ma nigdzie żadnej informacji, co w tym serum się znajduje. Jest okropne. Na mnie w ogóle nie działa. Ściąga, matuje, nie nawilża, podrażnia. Straszne. Nałożyłam i dosłownie za minutę, nie dość, że nie mogłam wytrzymać w ogóle tego zapachu, który jest potwornie intensywny, to jeszcze wszystko mnie zaczęło swędzić i było bardzo nieprzyjemne wrażenie napięcia takiego, nie napięcia uelastycznienia, tylko napięcia takiego ściągnięcia skóry. Bardzo niefajne. Ja uwielbiam na przykład to serum do ciała z oliwą z oliwek, z wyciągiem z oliwek, z Werony. Ta sama firma, zupełnie dwa różne działania. To polecam jak najbardziej, to jest dramat. Kolejnym produktem, który się u mnie zupełnie minął z celem, w jakim go kupiłam, jest Aloha Beach Body Scrub z Oriflame seria Discover Hawaii. Scrub do ciała, peeling do ciała, który nie jest peelingiem. Słuchajcie, ja mogę Wam wycisnąć dowolnie dużą porcję tego żelu i nie znajdziecie w nim ani jednej kapsułki peelingującej, nie ma nic. Zamówiłam sobie razem z tym peelingiem żel do ciała, który ja nie widzę w ogóle między tymi dwoma produktami różnicy. Nie wiem, być może mi się trafił jakiś felerny egzemplarz. W każdym razie tych drobinek, mimo że niby gdzieś tutaj je widać, tak naprawdę ich nie ma, bo ich nie czuć i nie peelinguje. Ten peeling nie peelinguje nic, nie oczyszcza nic, nie zeskrobuje, nic nie robi. Po prostu to jest żel pod prysznic, absolutnie nietrafiony zupełnie zakup. Ja firmę Oriflame bardzo lubię za kosmetyki kolorowe, za pudry, za cienie, za tusz do rzęs, szminki, błyszczyki, naprawdę bardzo fajne. Pielęgnacja do bani, czego dowodem jest kolejne trzy produkty, ta sama seria wszystkich trzech produktów. Powiem Wam, że tutaj byłam bardzo wkurzona na firmę Oriflame, ponieważ jeżeli ktoś pisze na swoim produkcie, zaraz Wam pokażę, że jest to seria Pure Nature, to ja jako klient, który nie ma w katalogu wypisanego składu danego produktu, mam prawo zakładać, że to jest produkt naturalny. Otóż nie. Tu jest sama chemia, tu są SLS-y. Na 9 linijek składu produktu dopiero w szóstej jest coś, co jest naturalne.
Ten żel do buzi ściąga buzię, powoduje bardzo potworną alergię u mnie, wysusza skórę, po prostu jest zupełnie dla mnie nieprzydatny, nie jest naturalny, poza tym, że bardzo ładnie pachnie, ale to się czuje, że to jest chemiczny zapach, to nie jest na pewno aromat naturalny. Nie polecam zdecydowanie, moim zdaniem bubel absolutny. Tego kremu używam do stóp, ponieważ nie jestem w stanie używać go do buzi, on bardzo moją skórę podrażnia, jest czerwona, boląca, drapiąca, po prostu swędząca okropnie. To używam go do stóp. Natomiast żel pod oczy spowodował tak potworną reakcję pieczenia, że musiałam go nie dość, że natychmiast zmyć, to jeszcze plamy czerwone miałam tutaj przez dobre 2 godziny pod oczami, mimo reanimacji kremem Avene. To jest porażka. Naprawdę seria Pure Nature, która nijak się ma do produktów naturalnych, zupełnie, zupełnie nietrafiona. Nie wiem, skąd ta nazwa, komu przyszło do głowy nabić klientów butelkę, nie mam pojęcia, ale na pewno więcej takich produktów do pielęgnacji w ogóle z Oriflame żadnych nie kupię na 100%. I ostatni produkt Bubel, żel, ciepły wosk w żelu do depilacji z Vita. Nie depiluje, nie da się go zagrzać tak, żeby dobrze się rozprowadzał. Tutaj jest taki patyczek, na patyczku jest znaczek. Znaczek zmienia kolor, ale żel dalej jest do bani, nie daje się dobrze aplikować. A jak się już zaaplikuje, przykładam papierek, zrywam, zrywa się wosk albo ciągnie się wosk, on jest wszędzie, brudzi potwornie. Ja od zawsze, odkąd się nauczyłam w wieku lat powiedzmy 20 depilować nogi woskiem, robię to w domu. Nie wiem, dlaczego ten produkt na mnie nie działa i dlaczego on jest dla mnie zupełnie nie do użytku. Nie potrafię sobie z nim poradzić. Mam maszynkę do podgrzewania wosku, taką na wkłady za 5 zł kupione na Allegro. I dosłownie błyskawicznie raz, raz, raz i depilacja jest zrobiona. Tu męczyłam się półtorej godziny i <laughs> wynik był po prostu dramatyczny. Nie, zdecydowanie produkt nie dla mnie. Także nie, na pewno nie zaryzykuję kupna kolejnego produktu, tym bardziej, że mam Easy Wax z Vita. To była moja pierwsza maszynka do wosku i też okazał się do bani. Po prostu ten wosk nie daje się podgrzać na tyle, żeby normalnie go zaaplikować. Nie potrafię sobie z nim poradzić, ani z tym, ani z Easy Waxem. Po prostu nie. To firma, my się nie lubimy po prostu i tyle. Także to są według mnie buble.
Produkty, które dla mnie zupełnie się nie sprawdzają. Tu jeszcze raz, on już znowu się zrobił ciemniejszy. Przypomnę Wam, jak na początku ten błyszczyk z Victoria's Secret, jaki miał kolor. Widać różnicę, prawda? Widać różnicę. On się zrobi za pół godziny po prostu niemalże w takim kolorze. No okropny dla mnie, okropny kolor. Ja wyglądam po prostu jak trup. Także tyle moich emocjonalnych wypowiedzi na temat bubli kosmetycznych. Mam nadzieję, że filmik Wam się podobał. Jeżeli tak, to bardzo Was proszę o kciuk w górę. Zaglądajcie na mój blog, do którego link Wam dam pod spodem. Zaglądajcie na mój kanał, gdzie postaram się dosyć często Wam zamieszczać nowe, ciekawe filmiki, recenzje kosmetyczne. Zaglądajcie i mam nadzieję, że będziemy wspólnie miło spędzać czas. Bardzo Wam dziękuję za to, że byliście dzisiaj ze mną i do zobaczenia całkiem niedługo. Pa, pa!